Hejka, dzisiaj starcik Gdynia Demptowo. Start z drogi, która prowadzi do jednostki. Szlaban pięćdziesiąt trzy na Chwarzno, szlaban pięćdziesiąt dwa, droga graniczna. A tam właśnie jedziemy drogą graniczną, Głodowo, Koleczkowo, Jezioro Marchowo, Kielno, no i Chwarzno, Wiczlino, powrót pod czterdzieści kilometrów, pomiędzy trzydzieści pięć a czterdzieści. Jedziemy. No i taki począteczek właśnie za szlabanem pięćdziesiąt dwa, graniczna droga, piękna, szeroka. No po paru minutach podjazdu mijamy wiatkę. No tutaj mijamy <clears throat> po lewej kamień z nazwą drogi, no taki zaśnieżony, droga graniczna. Szlaban czterdzieści dwa, otwarty. Teraz na chwilę wjeżdżamy na Wiczlińską, tu w prawo, tu po prawej stronie jest pętla autobusów. I dosłownie za kilkadziesiąt metrów w lewo. My jedziemy prosto, szlaban siedemdziesiąt. Mój numerek zdjęty, ale na drzewie jest siedemdziesiątka. No i tak, w sumie piękną, szeroką drogą od szlabanu siedemdziesiąt wjeżdżamy tutaj, to się nazywa Głodowo. W sumie to nie wiem, czy to jest Bojano Głodowo, czy samo Głodowo. Przed nami szlaban o pięknym numerze sto. Tu dojeżdżamy do ulicy Majora Bojana i skręcamy w prawo. No i mamy Koleczkowo. Teraz za kilkaset metrów tutaj skręcamy w ulicę Wejherowską w prawo. Teraz mamy rondo. Tu sobie pojedziemy Kacpra Obelfelda, także wjeżdżam na drogę rowerową. I tu za kapliczką w prawo. I teraz dosłownie za kilkadziesiąt metrów w lewo. No teraz przejeżdżamy pod trasą kaszubską. I teraz przed nami, prosto przed nami, my tu kręcimy lekko w lewo, Jezioro Marchowo. O, po chwili odbijamy, tutaj jezioro zostawiamy po prawej stronie. No tutaj dojeżdżamy do krzyżówki, my jedziemy lekko w prawo, zaczyna nam się asfalt. No i asfalcik się kończy, ale już niedaleko przed nami Kielno. Tam w dole po lewej jezioro Kieleńskie. I teraz tutaj na rondzie, teraz tutaj na stopie w lewo. I teraz tu po lewej mamy kościół, a my tu skręcamy w Łąkową w prawo. No i mamy tablicę Ważno. Do tej pory od Kielna była Jumbostrada, teraz już mamy szutr. I teraz tutaj też mamy drogę w lewo. Przed nami prosto jest ślepa i tam dalej jest prywatna posiadłość, a my tu skręcamy w prawo. I tutaj od razu w lewo.
No teraz mamy taką polną drogę. Nigdzie oczywiście żadnych znaków, zakazów prywatności informacji nie było. I tak sobie tu wjeżdżamy, skręcamy w lewo, a przed nami jezioro Tuchomskie. Dobrze wino i proszę pięknie, widzimy jezioro Tuchomskie od północy. Duże jezioro. No tu nam asfalcik się kończy i skręca, że tak powiem, tam w lewo. Wyjedzie, ta droga wyjechałaby koło stacji benzynowej i szkoły. No teraz na tym rozwidleniu w lewo lekko. Teraz ponownie w lewo. I jesteśmy w Karczemkach. No tu mamy wjazd na główną. Tu byśmy wyjechali tym asfaltem, co mówiłem tam, tam pomiędzy stacją a szkołą. To tak powiedzmy szosą, gdyby ktoś jechał. W każdym razie tu teraz w prawo. Tu na tym przejściu dla pieszych w lewo, przed jeszcze światłami. Ulica Granitowa, tu skręcamy w lewo, robimy taką pętlę. Teraz Łąkowa. No tak nas ulica Łąkowa tutaj prowadzi. Przez takie osiedle domków. No i teraz jesteśmy jeszcze na Łąkowej, tu w lewo. Przed nami już widać yy, trasę kaszubską. I teraz tutaj taki znaczek charakterystyczny, znak teren zabudowany, tu w prawo. Teraz tutaj też taki rozpoznawczy, bo serwis samochodowy tu w prawo. No i teraz w lewo i za chwilę mamy przejazd pod trasą kaszubską. I teraz skręcamy w lewo, zaraz po wyjeździe. No i tak właśnie jedziemy sobie takim asfalcikiem powstałym prawdopodobnie przy budowaniu trasy kaszubskiej. Teraz asfalcik, za chwilę szutr i tak będzie kilka razy. W każdym razie bardzo ładnie się tu jedzie. Teraz znowu mamy asfalcik. Już odbijamy, trasa kaszubska po lewej. Ulica chyba się nazywa Zamczysko. No i teraz pierwsza możliwa tutaj w prawo, pomiędzy domkami. I tu znowu w prawo jesteśmy na ulicy Nadambik. Tu mamy kolejne rozwidlenie i tu w lewo Wrzosowa. Tutaj znowu takie rozwidlonko i tutaj łukiem w prawo. Tu przecinamy takie skrzyżowanko z ulicą Wiczlińską. Tu mamy zakaz ruchu, ale bardzo fajnie jest oznakowane, bo nie dotyczy rowerów. I przejazd nad rzeczką. No i mamy tutaj takie, wjechaliśmy, albo jesteśmy w takim rozwidleniu. To ulica Małkowskiego, teraz to jest Łanowa. I wjeżdżamy tutaj w Małkowskiego. Po prawej ogródki działkowe, po lewej sklep z owadzim logo. My tu właśnie wjeżdżamy na ulicę Wiczlińską.
Kilkadziesiąt metrów Wiślińską i tu w prawo. No teraz tutaj w lewo mamy dosyć szybki zjazd. Jak jest ślisko, trzeba uważać. Zresztą zawsze trzeba uważać, bo tutaj jest ruch samochodowy. No i teraz taki mamy, no mamy taki lekki podjazd do rondka takiego małego, osiedlowego. No i mamy takie rondko. Tutaj rozdzielnia jakaś elektryczna. I dalej Augustyna Krauzego. No teraz przecinamy ulicę Chwarznieńską. No i teraz tu w prawo. Tu na Chwarznie przejeżdżamy pod obwodnicą. Teraz jedziemy starą ulicą Chwarznieńską. Równolegle do nowej, tutaj za ekranami nowa ulica. Od paru ładnych lat już. No i teraz tutaj skręcamy w lewo, w prawo, no tu w lewo. I ta droga nas wywiezie przy przepompowni. Zjedziemy. Tu po lewej też mamy drogę, ale ona jest raczej taka na górala, nie na gravela, szczególnie tak, w takich warunkach. I zaraz będziemy mieli też tutaj taką krzyżówkę, gdzie są, gdzie są dwie drogi, które wyjeżdżają w zasadzie obydwie przy przepompowni. Teraz w prawą albo lewą można jechać. Jakoś wydaje mi się, że tamta lewa jest chyba lepsza. No i mamy przepompownię, tu skręcamy w lewo i już w zasadzie jesteśmy za parę minut na Demptowie. Także to już końcóweczka. Także finito.